Ukryłem jednego prosa spośród 10 graczy.
3.
Zadaniem waszym i Szymiego jest odgadnąć na podstawie 8 konkurencji, kto jest prawdziwym proplayerem. Jeśli Szymiemu uda się odgadnąć, kto jest prawdziwym prosem, otrzyma ode mnie 100 zł. Pamiętajcie o wpisaniu kodu TAYMEN w sklepie Fortnite, hashtag reklama, hashtag epicpartner i zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji na tym kanale oraz zostawieniu follow na moim Instagramie. I teraz przejdźmy do pierwszej konkurencji. Pierwsza konkurencja to będzie chowane na kortach. Szymek na podstawie znajomości miejscówki będzie musiał zadecydować, kogo wyrzucić jako pierwszego. Ponieważ po każdej konkurencji robimy obrady, gdzie i Szymi decyduje, kto opuszcza odcinek. Dobra, lecą się chować, 2 minuty, czas start.
Dobra, tu idę. Nie.
Tutaj się chowamy, let's go! Imo, wygrywam to.
Ja tutaj lepiej to wyglądało w mojej głowie.
W czasie, gdy uczestnicy się chowali, ja z Szymkiem zbieraliśmy macy, a gdy każdy się już schował, to czas rozpocząć szukanie. Dobra, 3, 2, 1, lecimy, stary, szukaj tych bambików, kurde.
Kanie.
Dobra, ja jestem najgorszy w chowanego, ale ja wierzę, że kogoś znajdę.
Dobra, pyk, szukałem już, ojej, oj.
Oj, ktoś tu w daszku się skampił. Nie, nie, ktoś nie jest na tyle głupi. Okej.
Ty no dalej nie zabił jednej osoby? Na takiej małej miejscówce Szymek!
Proszę, no nie może mnie pierwszego. Ale tak w sumie stoi, ale dobra, to jest takie nie do poznania w sumie.
Ta miejscówka się wydaje mała, ale ja nikogo nie widzę jak na razie.
No wiesz, to jest pierwszy domek, ja jeszcze się nie stresuję, jest akurat luz.
Nie, no jak odpadnę pierwszy, to nie wiem, co zrobię.
Dobra, spokojnie, jeszcze masz trochę czasu. Aż wszystkich, kurde, zabiję zą, to masz czas.
Oj, tupnęło mi coś, tupnęło mi coś! Oj, a nie, to ty.
To nie ja?
O, fuck.
Ja mogę ci powiedzieć, że już widziałem jedną osobę.
O, trzech ludzi znalazłem w jednym miejscu! Co ty robisz?
Tak?
Na pewno w tej trójce nie było proplayerów.
Dobra.
Nikt by się nie schował w trójkę. Jak ktoś jest mądry, na pewno w trójkę by się nie schował. O, kolejna. Witam, witam. Nie no, ale powiedzcie mi, co tacy ludzie mają w głowie, jak się chowają, nie? Nie, ja nie wierzę, że znalazłem proplayera aktualnie, nie wierzę.
Ja ogólnie sam nie wiem, kto jest proplayerem. Mi już wszystkie literki się pomieszały. Ja serio nie wiem, kto jest proplayerem.
Wygrałem, tak? Już win?
No dytnięcie sobie ręki, jestem pewien, że mnie nie znajdą. No zobaczcie to, nie? No nie ma opcji, że mnie znajdą, tak?
Oj, chyba coś mi tu poza lodziarnią. Ktoś jest głodny? Ktoś jest głodny, chodź tutaj.
Oj, kroki.
Tatuś cię nakarmi.
Nie, no kurde. Ajajaj.
Dobra, na spokojnie. Mam wrażenie, że już wszystko przeszukałem. Ale ja to
Ja na pewno, ja wiem, gdzie jest jedna osoba, stary.
Ja czym się stresuję, żebym jego pierwszego złapał.
szczerze buduję rampę do nieba. Ty musiałeś coś widzieć z nieba, czego ja nie widzę. O! Ej, naprawdę, nie? Ej, to jest mądre akurat. Tylko ja mam 10 KP. Musisz mi znaleźć leczenie. Dobra.
Nie, nie, nie.
Kurczę, ej, nie mam pomysłu, gdzie ja mam jeszcze patrzeć. Przysięgam ci.
No jak Sonic zabije, to jest koniec, stary, okej? Ej, jedna osoba się wyjebała.
O.
O.
Tylko ja nawet nie widziałem, gdzie on się wywalił.
Dobra, top 3.
Dobra, ej, wszyscy.
O, ostatni dedłem! Zapomniałem, że ich jest dwóch.
Także przejdźmy teraz do eliminacji jednego uczestnika. Zanim przejdziemy dalej, to muszę wam powiedzieć o tym, na czym aktualnie siedzę. Oto nowe krzesło FlexiSpot C7. Ergonomiczne krzesło, które naprawdę dba o twój komfort i postawę. Dzięki samodopasowującemu się podparciu lędźwiowemu, twoje ciało otrzymuje wsparcie dokładnie tam, gdzie go potrzebuje.
Uje.
Siedzisko można regulować pod względem głębokości, a podłokietniki mają pięciowymiarowe ustawienia, co pozwala ci znaleźć idealną pozycję zarówno do pracy, jak i do relaksu. Oddychająca siatka na oparciu zapewnia przewiewność i świeżość przez cały dzień. Regulacja kąta odchylenia umożliwia przyjęcie wygodnej pozycji, kiedy potrzebujesz chwili wytchnienia. Solidna konstrukcja, przemyślany design i łatwość ustawienia sprawia, że C7 to inwestycja we własne zdrowie. A właśnie teraz trwa Black Friday, co oznacza, że są największe przeceny na stronie FlexiSpot. Także takie krzesło C7 możecie znaleźć w ogromnej promocji. Także jeżeli chcecie sobie takie kupić, to zejdźcie teraz w pierwszą linijkę opisu i sprawdźcie ofertę od FlexiSpot.
Ja uważam, że w tej pierwszej grupie, w której znalazłem ludzi, na pewno pro playera nie było, nie? Nie wierzę, że można być tak tępym. Przepraszam, że kogoś wyeliminuję, ale to jest totalnie losowe. Eliminuję 7, bo Cristiano Ronaldo. 7 jest wywalone. 100% jest pro playerem.
Jak widzicie, każdy z uczestników jest ponumerowany na Discordzie, dlatego Szymi wywala po numerkach, aby wszystko było maksymalnie anonimowe. Jednak w kolejnych konkurencjach będziemy posługiwać się skinami. No dobra, no to dziękujemy, czyli siódemka, która ma na profilowym ósemkę.
Wywalać.
Czas przejść do konkurencji numer 2, w której uczestnicy będą musieli polecieć na tą miejscówkę, a następnie jak najdłużej przeżyć, aby udowodnić Szybkowi, kto jest prawdziwym prosem.
Ja mam takiego strata, że od razu skaczę i się wywalam i obserwuję. Ja nie zamierzam w ogóle grać z nimi, bo to nic nie da.
Ja polecę tak full safe. Ja zrobię taki mądrą akcję, że polecę full od prawej i zagram tak na spokojnie, że się wylutować, tak? Bo jest 9 osób, nie ma co jakby gridować tego kona. Polecimy od prawej, zlutujemy se i wygramy, nie? Ja nie będę udawał, będę grał tak jak gram i zobaczymy, czy odgadnie, tak?
Niemożliwe, niemożliwe, że ktoś ma w głowie drop mapę jak ja, no. Ja tutaj latam na turniejach, no. Nie może stać się, że się wypierdolę, no spam. Chyba że ktoś ma makro.
Tutaj nie ma żadnego odliczania, to jest od razu nawalanka. Ej, oni chyba mają drop mapki.
Z tym pistoletem to.
Nie no, patrzcie na to, każdy wylądował, ja w powietrzu, nie? Bro, nie, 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 nie. <laughs> Nie mam słów po prostu.
No, tutaj Hegi Wagi bezpiecznie. Z jedną bronią, trochę w szoku.
O kurna, co to jest?
Oj, ten Eddie to już skreślił go, ten Eddie go już skreślił, lecę dalej. Zobaczmy tutaj. No tutaj to chłop już ma full ekwipunek i wiesz, że się nie boi. Okej. Okej.
Okej. Okej, ej, dobra, ten gość jest dobry, ten gość jest dobry.
Kurde, głupi byłem. Polecę na nich, żeby nie było. A co jest? Czemu każdy się dubie?
Ja potrzebuję więcej ognia, żeby ocenić jego gameplay. Okej. Tutaj dojazd od razu, bez klepanki. No nie wiem, kogo on dojeżdża.
O kurde.
Ej, co jest?
The fuck?
Ta bohaterka jest do... O! Ej, dobra, to jest pro player. To wygląda, jakby on by wygrał 10 tysięcy dolarów w Fortnite dla mnie, szczerze.
Pamiętaj, że kontesty to jest często też takie RNG, co nie? Że to nie jest tak, że na 100% tutaj oglądasz pro playera. Bo czasem się będzie tak, że na przykład jakiś broni ktoś nie będzie mieć maców i wiesz.
Prawda, no.
To jest 100% purchawa jak coś.
Blaze! No nie no, Blaze!
Rękę sobie daję uciąć. Purchawa 100%. I on przecież opadnie w tej rundzie. To jest purchawa. A! O tak.
Tak, ten hagi-wagi jak znak zapytania, no.
Nie podniesie.
Szczerze, dał opór i tak... Ej, a tu jakiś się to poleciał! Ej, co druga osoba tu się poruszyła, <laughs> pro player. Jak na początku byłem pewny, to teraz straciłem pewność. No tutaj wiem.
Ja zobaczcie widzowie, zapisuję mu, kto jest kim. Ej, wy tego nie widzicie, bo fokusa nie łapie kamera. To jest wszystko zapisane. No będziesz wszystko wiedzieć, stary.
Teraz ten fight pomiędzy dwóch ludźmi, mi się wydaje, że to są pro playerzy, szczerze. Oni naprawdę gra... Oj, tutaj taki błąd duży poszedł, szczerze, taki...
A myślał, że to jego ścianka chyba.
W szoku był, no nie wiedział, że mu plecy podmienił. Ej, ale ten biały co teraz robi?
O człowieku.
Jak robiłem wywiady z proplayerami, to oni właśnie mówili, żeby na początku się wylutować, a potem na third party wbić.
A ten to ja nie wiem, co zrobił.
Może to jest właśnie jego taktyka, tak wiesz, może to jest proplayer.
Tylko szczerze wolno zlutował. Jak ma dużo czasu, a ma 80 masów. Co to za przygotowanie na fighta?
Też prawda.
No kurczę. No tutaj raczej nie. Zobaczmy tego białego. Tutaj ten biały najbardziej mnie zaczarował w tej rundzie. Tylko szczerze to tak szybko przeleciało. Oni się tak nie certoli ze sobą, że no nie daje mi za dużo szansy, żeby poglądać.
To prawda. Może on, wiesz, że pamiętaj, że proplayer może udawać też, że jest słaby, nie?
A, bo on może udawać?
No a czemu nie?
Jest! Udało się! Winek! Nie wiem, czy dobrze zrobiłem. To jest pytanie. Wiem, że przejdę do następnej konkurencji w sumie, na 100%.
Okej, wygrywa biały. Ale jak powiedziesz, że może udawać, to jest jednak nic nie wiem.
Okay.
To powiem tak, bezpiecznie. Bardzo bezpiecznie, ale nietypowy pik mi się wydaje. Tą Larę Croft, która się wywaliła, ale dał największy opór tej. No, temu białemu, kurczę, no będzie Fishiemu, skinowi, wywala.
Odpada ósemka, dobra, ósemka odpada. Lecimy dalej. Czas na konkurencję numer 3, w której Szymek będzie po kolei oceniać free build każdego z uczestników. Zaczynamy konkurencję numer 3 i jak to tam jest pierwszy? Jaki to jest numerek?
Numer 1, oni są po kolei ustawieni. Ja tylko chciałbym powiedzieć do jedynki, to nie zrobi triple edita ten frajer, więc i go od razu skreślam, więc się postarajcie.
A numer 1, zaczynamy, zapraszam. Okay.
Pierwszy triple edit musi być i się nie stresujcie, chłopacy, nie? Jedynka, zapraszam.
3, 2, 1, lecisz, lecisz stary, dawaj, pokażę. O kurde. Aha, on tutaj jakieś...
Okej, okej. Oj, tam misik poleciał. Oj, drugi misik. Oj, tam quadra edit to...
Okej.
Okej.
Coś tam on same quadredity robi, ty.
O, trochę stresu było, trochę stresu było.
Ale to stresik, to stresik. Dawaj dwójka, lecisz. Tutaj swoje umiejętności budowania.
Nie stresuj się. No stres. Oj!
O kurde, dobra.
Oj, oj, wylatujesz, chłopie, wylatujesz! A nie, czekaj, bo może trollować, ty, zapomniałem, że tutaj może być bajera. Ty myślisz, że jestem na tyle głupi, żeby cię wywalić za takiego no builda? Bo ja nie kumam, nie? Ty zaczynasz dobrze edytować, a później ty double edita się myślisz.
Oh my god, zestresowałem się.
Co myślisz o dwójce?
No myślę, że to jest totalny bambik.
A nie uważasz, że tu była bajera?
Ale nie wiem.
Nie uważasz, że to było kłamstwo?
Ciężko stwierdzić, muszę zobaczyć każdego najpierw i potem to stwierdzę. I potem to stwierdzę.
Okej, okej, dobra, trójka.
Dawaj trójka.
Okej, okej. To nie był błąd zamierzony.
Pamiętaj, że to jest ta syrena, co przed chwilą wygrała tego customa.
Ej, dobrze mi powiedziałeś, bo nie wiedziałem.
Ej, dobra, to clean są te edycje trochę.
No tylko co trzecia edycja mu nie wchodzi. Ten pierwszy błąd mnie tak wiesz, ten pierwszy błąd był taki jakby niezamierzony, nie?
Dobrze, dobrze zrobiłem to szczerze.
No dobra, no ale patrząc na poprzednią konkurencję, stary, on tam wtedy nic nie misował praktycznie.
To jest cięższe niż myślałem, przysięgam. Dobra, dawaj czwóreczka. Okej, ja nie wiem, ja nic nie mówię na ten temat tutaj.
Także od razu przeszliśmy do uczestnika numer 5. Dobra, leć.
Oj! Oj!
Dobra, leć.
Oj! Oj!
Ale ponownie tutaj same triple edity, to już nic innego nie zrobione.
Ale tutaj najlepiej, nie? Wiesz, to nie jest kreatyw, to ma delay trochę serwerowy.
Oj.
Ja tak poleciał.
No niby tak, ale nie ma żadnych retake'ów, jakby wiesz, jakby przejmował jakiegoś high grounda czy coś.
Nie ma co.
Niech się skolapsuje i od razu lecisz, lecisz szóstka. Bez stresu!
Kurde, każdy, mam wrażenie, że tak samo buduje.
No ja już chyba wiem, nie? Nie chcę zdradzać, ale ja już chyba mam swój typ.
Szczerze, swojego free builda oceniam tak 6 na 10. Nie wyszedł po myśli, ale tu jest właśnie ten delay najgorszy, nie?
Dawaj, dawaj, lecisz, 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 bo strefa idzie szybko.
Okej, tu też. Oj, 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 coraz gorzej, nie? A on nas jeszcze słyszy i go stresuje, nie? Bez stresu, nie stresuj się w ogóle.
No, dawaj.
Oj, oj, oj! O, jednak się stresujesz, jednak ci wszedłem do głowy.
A to jakieś okienko teraz zrobił, pierwsze co tak wiesz, chciał kogoś spisować.
Ja powiem tak, ciężko powiedzieć w ogóle, kto tutaj mógł być kłamcą, kto tak buduje serio i nie wiem szczerze, ale mi się wydaje, że trójka popełniła błąd, którego nie da się jakby zaplanować, że to było nie, jakby, to było wina umiejętności. Więc według mnie trójka wylatuje. Ja widziałem tam, to był jedyny szczery moment tutaj podczas tego budowania według mnie, więc trójka, jak w ciebie wierzyłem, to odważną decyzję, ryzykuję trochę, ryzykuję i cię wywalam.
Nie chcesz, bo przedtem serio mu dobrze szło, stary. A teraz zrobił jeden błąd, a każdy może się zdarzać.
Okej, czyli dałbyś mu drugą szansę, powiedz.
No nie wiem, ja nic nie sugeruję, nic nie mówię, ale wiesz, patrząc na poprzedni mecz, to dużo lepiej mu szło, a tutaj jakby.
No dobra, masz rację, ale to nie przez ciebie będzie, masz na sumieniu innego widza, dziewiątka wylatujesz jak coś.
I w taki sposób uczestnik numer 9 opuszcza program. Czas przejść do czwartej konkurencji, jaką będą boksy, w których uczestnicy muszą grać jak najlepiej, aby nie odpaść z odcinka.
Mogę się odwrócić?
Tak, już możesz, już możesz, już możesz, już możesz.
Ej no, dobra, ty no, bo ja musiałem się odwrócić, ja chcę z nimi grać.
Pyk. Czemu ziomek tu nie gra? Ty, dostał 130.
Boksa.
Bo ja chcę przeżyć na własnej skórze teraz, kto jest dobry, a kto nie. Jeśli ktoś na mnie przegra, to z automatu ma kika jak coś.
Okej. Jaki ty masz kilo, powiedz mi tylko?
Właśnie, bo to jest moja strategia, ja nie powiedziałem.
A, dobra, wiem.
Ja zmieniłem skina, żeby oni nie wiedzieli, kim ja jestem, nie? Off! O, ty, bo ja ginę od razu. Co to ma być? Od razu. Co to ma być?
Syrena cię, stary, zabiła.
Ej, dobra, szczerze? Dobrze, że tej syreny nie wywaliłem.
Zabij kolejnego.
Dobrze, że tej syreny nie wywaliłem. Dziękuję ci, Taym3n.
No mówiłem, stary, no bo po jednym małym błędzie nie można tego tak wywnioskować. Może słaby ma po prostu free build.
Dobra, to syreny nie oglądam, oglądam kogoś innego, żeby wiedzieć, kogo wyeliminować. No, tutaj mamy szarą bohatereczkę na ekranie.
To jest biała jak coś.
Jak biała? A no może być biała, sorry, jestem daltonistą. Ruchy dobre, ale nie proplayerskie, jak to tak można nazwać.
No mówisz?
Spoko, rifleczek tu wleciał.
O, tak kurczę.
Mądrze, mądrze. Na przykład wiesz, Gieras stary... Gieras nie ma jakichś mega dobrych edycji. A kolejnego zabija, ty.
Oj, ty właśnie obraziłeś Gierasa, nie?
Widzisz?
Nie wiem, czy ty jesteś zadowolony z tego.
Ale przecież taka jest prawda, dużo osób mi to mówi, że Gieras nie ma za dobrych edycji, a on jest po prostu mądry.
Let's go!
Ani ta szara bohaterka, ani syrena nie jest do wywalenia. I teraz jest runda, w której mogę się popisać, nie? Dobra, typowy padowiec. S?
Nie.
Nie, no jak ty go porobiłeś, to to na pewno jest true player, stary.
Też tak uważam. Catwoman out z odcinka. Jak się ode mnie ktoś wywala, to już jest grubo. Huggy Wuggy! O kurde, bo mi skoczył padła. O kurde, nie mogę zresetować.
Nie panikuj, stary, nic się nie dzieje, a ty skakałeś jak ja walę.
No bo mówię, że ma zepsutego pada, to nie ja skaczę. Dobra, szczerze wjeżdżam się jak typowy padowiec. Dobra, chodź, chodź tu.
O kurde.
On ginie. Dobra, nie ginie.
Ja bym zrobił taką taktykę, że osoba, którą zabiłeś, na pewno nie jest prosem, nie?
Postanowiłem. No tak, ja tak uważam, nie?
Na 100%.
No chyba każdy widz się ze mną teraz zgodzi, nie? Że patrząc na mój gameplay, że zginąć ode mnie to jest wstyd. Więc Catwoman out z tego odcinka, nie musimy nawet tego oglądać.
No, to prawda.
Ja teraz oglądam jak najwięcej tą syrenę, bo ona kurde tutaj mocna jest. Albo ta bohaterka.
Także w tej konkurencji odpada Catwoman, a teraz przejdźmy do kolejnej, jaką będą Zone Warsy.
Obserwuję Huggy Wuggy'ego, bo to jest osoba, której nie jestem pewien. Szczerze, to jest osoba z potencjałem do wywalenia.
Mówisz?
Tak.
A pro players zawsze grają takimi stary skinami, wiesz, takimi śmiesznymi. Na przykład Malibuka, stary.
Tutaj ten Kliks też mi śmierdzi. No zostaje u Kliksa. Niestety, ale na Zowarsa Klik jest obserwowany. High Ground w sumie mi dużo nie powie, nie? Bo on tutaj dużo się nie napracuje.
Nie, ja ogólnie bym ci mógł dać jedną podpowiedź, że on trochę źle buduje tego high grounda. Powinien bardziej do prawej przejść.
Okej, no on go wybudował w ogóle chyba na innych schodach, szczerze.
Widzisz?
I jeszcze schodzi.
Co on robi? Ty.
No i dobrze, że go obserwowałem, szczerze. I on dobrze, że go obserwowałem.
I jeszcze ta bohaterka. O kurde.
O kurde ty, ale chłop, ale full boxik dostał. Oj, oj, oj.
Ajajaj, no dobra, trudno. Nie, ogólnie szczerze, ta poduszka nie była zamierzona. Chyba stres mnie zżarł, nie?
Co on robi?
Szczerze, szybko poszło na tą rundę, żeby wyznaczyć kogoś do wywalenia. Jeśli ktoś to udaje, to naprawdę full szacun. Ja bym już tak nie potrafił.
Ja bym się tak nie pogrążył, stary, na odcinku, nie?
Oj, Huggy Wuggy w ogóle idą do... Ej, dobra. Ej, dobra. Huggy Wuggy też dostaje przekopę. I Syrena kontra bohaterka znowu. Oni są obydwoje najlepiej sobie radzą cały czas.
No stary, zobacz te mechaniksy, to on full ogarnia.
No Syrena nie powinna oddać tego wina, szczerze. Okej.
Chyba że się ktoś z nich poczuł.
No właśnie Syrena tak głupio oddała HG. To tak, no tak nie powinno być, szczerze.
Dobrze, dobrze.
Oj, ale teraz bohaterka zagrała jakoś tak pokracznie.
Ale ty! Ej, ja nie wiem, stary, kogo ty wywalisz.
Pokracznie. No ja wywalam Kliksa, nie?
No, Klik żeś tak tragicznie zagrał, ja nie wiem, kurde. Ja nie wiem, kurde.
Ej, no ale co ty gadasz? No czemu ty go wyzywasz?
No stary, no przecież sam tak mówiłeś, a teraz co?
<laughs> To prawda, nie?
Także w tej konkurencji opuszcza odcinek Kliks, a teraz przejdźmy na kolejną konkurencję, jaką będzie Szymek Mówi.
Dobra, Simon mówi, Syrena i bohaterka stajecie tutaj, wy jesteście bezpieczni. Ja was ufam, więc sobie stójcie grzecznie, żeby wam nie złamać czasu. Chłopacy, wy się czujecie zagrożeni, nie? Ja nie wiem, który z was jest gorszy, ale na pewno nie jesteście proplayerami, ja to czuję po prostu, więc ufam, więc sobie stójcie grzecznie, żeby wam nie złamać czasu.
O Boże, no tak. Ustawione jak zwykle.
Chłopacy, Simon mówi, Gultuperka i Hagi Wagi kilofujecie się, kto ginie, ten ginie i tyle, nie?
Okej, no dawaj.
Odpada.
Nie, Blaze!
Nie jest.
Dobrze, dobrze!
O, dobra, jaki klacz, jaki klacz, jaki klacz!
Dobra, Hagi Wagi lecisz. Bohaterka była taka do odstrzału według mnie, więc
O
Czyli
bardzo dobrze.
Boże.
co?
Dobra, i Hagi Wagi lecisz. I dobrze, bo Gultrooperka była taka do odstrzału według mnie, więc bardzo dobrze.
Czyli już mamy pierwsze top 3.
O Boże.
Tak.
Czas przejść do ćwierćfinału, gdzie uczestnicy będą grali ze sobą 1v1, a Szymek będzie oglądać i oceniać uczestników. W tej konkurencji można wyciągnąć bardzo dużo wniosków, ale czy Szymkowi uda się odgadnąć, kto jest prawdziwym prosem?
No, jazda. Grzeję gościa. Grzejemy, grzejemy w gościa, grzejemy w gościa.
Dobra, to są dwie osoby, które nie jestem do końca pewny. Ta bohaterka się rusza czasami jak pros, ale później, kurczę, tak jakoś przestaje wierzyć. Dobra, zobaczmy Hagi Wagiego, bo to była osoba też do wywalenia na mojej liście, a kurczę, tu tak nie ma lipy. Jak on...
Dobra, no gramy tu w swoją grę, tak? On mnie zabija 3 razy i tyle.
O matko boska!
Jeszcze jedną rundę, jeszcze jedną rundę.
O ja cię, ej, ta bohaterka go spakowała. No, finał Syrena bohaterka musi chyba być, nie?
No bo on wyrzuci tego lepszego, no on musi prosa spikować. Wiesz, nie, to czekaj, to w sumie mnie wyje. Ej, dobra, to jednak się robi poważne.
Jak to nie jest Syrena albo bohaterka, to nie są proplayerzy, to ja naprawdę już wątpię w swojego jakieś umiejętności Fortnite'owe. Oni muszą twoje poradniki chyba oglądać.
<laughs> Chyba tak, no.
Oj, Hagi... O matko, Hagi Wagi skoczył!
Dobra, co on zrobił?
Bohaterka tak zedytowała, że Hagi Wagi nic nie mógł wybudować.
On magika zarąbał.
Ej, ej, ale to było mocne akurat.
No. Zajebiście się gra, jak coś, kurwa. Lak na pół tego. Nie, nie ziemski pecet.
Po tej rozgrywce od razu przeszliśmy do pojedynku bohaterka versus syrena.
Dobra, lecimy. <clears throat>
Kurde, ale...
Chociaż...
No nie, obydwoje się poruszają naprawdę dobrze. Przysięgam, że obydwoje grają mega. No tylko ta bohaterka wygląda jakby trochę lepiej.
Pompie.
O kurde, o kurde.
Okej, okej. Było groźnie, ale bohaterka nie popełnia takich błędów, że nie oddaje high grounda, nie? Ona cały czas gra swoje. Kto według ciebie jest lepszy?
Ja nie wiem, co ja mam myśleć.
Tak byś powiedział, kto jest według ciebie lepszy?
Szczerze? No chyba widzisz, to jest lepszy.
Trafiam pompę.
Kurde, no niech ta syrena coś pokaże, jakiś high grounda, ja muszę więcej informacji mieć o tobie, człowieku. Dobra, i ona ma high grounda i teraz bardzo dobrze, bo zobaczymy, czy ona odda głupio.
Oddała głupio.
No właśnie. O matko boska!
Kurde.
O matko boska! No, chyba mam swój typ. Chyba już mam swój typ. Jak było dużo niepewności, to teraz wszystko się rozjaśniło w mojej głowie. Ta bohaterka nie ma high grounda i się nie pcha na świra, tylko kolapsuje go, wywiera presję. Mądrze.
Uuu, a tu podkręcił kuleczkę.
Ja nawet nie widziałem tego.
Oj! I goś kolapsował, nie ma high granda. 100 maców ma tylko!
Schodzi na dół, mądrze.
Wow, ale ładnie schodzi tak. O matko, ile on HP stracił?
Ale żeby sobie zostawił buildy. Specjalnie to zrobił chyba.
No, kolapsuj go.
Może go skolapsować?
Kto to wygra? Nie, bo...
O kurde. Ej, dobra, on jest mądry ten typ.
No i bohaterka, okej.
Ja nie mogę, ja takie rzeczy mi...
No, tutaj już było trochę więcej wątpliwości, ale według mnie Hagi Wagi. Klasycznie, no.
Hagi wagi odchodzi, tak?
Tak. Jak obstawiałem go, to tak niech zostanie. Hagi Wagi, out!
No nie no, to są jakieś jaja, no wy to widzieliście, widzowie.
Dobra, dziękujemy, piąteczka.
Dzięki, dzięki.
No i lecimy, widzowie, do wielkiego finału. Już za chwilę dowiecie się, kto był prawdziwym prosem. Także przechodzimy do ostatniej konkurencji, w której Szymek zagra z ostatnimi finalistami. A zaczniemy od Syreny.
O fuck, tylko nie mają asista na klawiaturze.
Oj.
To jest problem dla mnie. Ej.
Nice.
Dobra, ja się nie mogę odzywać, ja full focus walę. Tu jest twoja ściana. O fuck!
<laughs> Jak ty żyjesz, stary?
Dobra, i tak się duszę przez strefę, nie? Ja walę, no. Jak ja mam rozpoznać, czy on jest proplayerem? Ja chyba mam zmierzyć to, czy ktoś jest proplayerem, kto mnie szybciej zabije po prostu i tyle, nie?
Ale jestem w szoku, stary, że tak długo przeżywasz jakby z tą syreną. Ja myślałem, że ona cię będzie rozwalać.
No i mnie rozwala, no!
Oj. No dobra. <laughs> Mogłem tego nie mówić.
Ja walę, dobra, wychodzę z tego lobby. Aż mi wstyd, jak zagrałem.
<laughs> Mogłem tego nie mówić. A podczas wczytywania do 1v1 z bohaterką Szymka naszła myśl.
Bo wiesz, co mi się nie zgadza? Ja już teraz mogę zdradzić, bo jedynka, pisząc na Discordzie, tak dziwnie pisała. Tak jakby był widzem po prostu. I to go zdradziło. Że mi się nie wydaje, żeby proplayer tak pisał na czacie, tak wiesz, z takim luzem. Proplayerzy mają kija w dupie zawsze. A, bo my startujemy tym, bo ja odszedłem.
To jest akurat prawda. No ale jak ty go pokonasz, to ja, stary, nie wierzę, że to jest proste.
Ale ja go nie pokonam, jaką syrena w dupę dostawała od niego. Ty, głównie. O, jednak żartowałem.
Chociaż 38 mu zadałaś, chociaż 38.
Ej, dobra, stop, stop be hater, no. What the fuck? Spokojnie, ja daję z siebie 100%, nie? No, <laughs> ajajaj. No on gra lepiej od tej syreny, no on gra lepiej.
Ja.
Nie wiem, no, ale ty powinieneś mieć kija w dupie i byłoby łatwo, no. Ta trójka właśnie tak pisze na czacie, jakby była prosem.
Stary, ostatnia runda, już będziesz wiedzieć, kto jest prosem.
O fuck, ale strollowałem.
<laughs> Nice.
O, no i GG. Co ja robię?
Przyjść na mucie.
O, no i GG. Co ja robię?
<laughs> Ja walę.
Jaki wstyd, jaki wstyd, GG. Dobra, to jest czas decyzji. Muszę zadecydować. Nie wiem, no może to być ktoś, kto po prostu nie jest jakiś ultramechanicznym, bo bycie prosem to nie jest bycie mechanicznym w dzisiejszych czasach, ale z drugiej strony ten gościu na kreatywie się naprawdę dobrze poruszał. Syrenie to lepiej poszło, kurde, na tym, w gierce. No na pewno mamy tu prosa. Jestem tego pewien, że jedna z osób pomiędzy dwoma jest pro playerem, ale według mnie
Pytanie, która? Dobra, daję ci stary 5 sekund na podjęcie decyzji.
trójka! Ryzykuję. Ryzykuję i trójka jest pro playerem.
Dobra, odezwijcie się, czekajcie, odezwijcie się i powiedzcie, czy jesteście proplayerami.
Ryzykuję. 3.
Kto z was jest proplayerem?
Siema.
Siema.
<laughs>
<laughs> Co to jest za wojsko?
Czekaj, bo ja nie rozpoznaję po głosach, ja nie kumam.
Siema.
Ej, trójka! Trójka, udaj głos, let's go! Wygrałem, wygrałem, na pewno.
No ty mnie znasz Szymi ogólnie, nie?
Ej, po głosie nie
Ale cię nie zna.
I trzy mi, i trzy mi.
No.
To jest Adamin! Trójka jest Sekaj! Jest! Wiedziałem, że ten gorzej poruszający się jest pro playerem, wiedziałem.
Czyli trójka jest stary proplayerem. Czyli gratulacje, Szymi, wygrywasz 100 ziko.
Let's go!
Dobra widzowie, subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę, wbijajcie do Szymiego oraz do ProPlayera. A i kodzik TAYMN, hashtag reklama, hashtag epicpartner, podbijajcie ten film, widzimy się w kolejnym materiale. No i co, do zobaczenia, elo!
Pa, pa YouTube, pa, pa.
Ja już